Best of 5 jednak, nie best of 3, czyli do trzech wygranych lecimy. PvP przed nami, Forte i Romson obydwaj tutaj awansowali do finału. Zerknijmy szybciutko, jak wyglądała droga obydwu. Forte pokonał Skillera w pierwszej rundzie, w drugiej Zazu, co mieliśmy okazję już zobaczyć. Zazu w pierwszej rundzie pokonał Królu, no ale wiemy, że już nie on w finale. Po drugiej stronie Romson, no 2-1 z Sodonem, 2-0 z Daną i jest w finale. Więc obydwaj Protosi chyba walczyli głównie z Zergami, chociaż tu na pewno Miedziany grał Terranem. Przepraszam cię, Killer, nie pamiętam, jaką rasą grasz. Krosowe pozycje w takim razie na Taldarimie otwierają nam tenże finał. Przypomnę tylko dla jeszcze porządku, pomijając kwestię tego, że ja jestem Marcin itzmorglum Lelątko, to to, że w finale miesiąca, posiłkując się ściągą z cybersportu, słuchawki SteelSeries Syberia, podkładka od SteelSeries i konto ESL Premium, myszka SteelSeries za drugie miejsce, również i podkładka, no i za trzecie miejsce, które będzie grał Zazu z Daną, gra od CD Projektu i również podkładka od SteelSeries. No a my w takim razie mamy przed sobą PvP. Zobaczymy, jak Romson czuje się w tym PvP, no bo bez większych problemów widzieliśmy, rozgrywał swoje PVZ-y, jeżeli mogę tak powiedzieć. No i tu już powolutku, powolutku leci wszystko nie, ku końcowi. <laughs> Chciałoby się powiedzieć. Ale na razie spokojnie, spokojnie. Asymilator, Gateway Assimilator Core. Tak to mniej więcej wygląda. Próbują ostro. No, Forte nazwał, Forte, przepraszam, narzekał, kto losuje Taldarim do PvP. Bardzo dobre pytanie. Bardzo duża mapa, ale pamiętajmy, że Protosi mogą dużo szybko warpować. No i Cybernetic Core'u obydwu. Co ciekawe, dopiero Romson w tym momencie wyrusza na zwiat. Przy PvP nie do końca jest to jakoś mega ważne, mega szybkie, mega szybko ważne, o, że tak powiem. Dopiero później, no bo tak, nawet jeżeli jesteśmy w jakiś sposób proxygate'owani i tak dalej, to lepiej mieć tutaj jak najwięcej wszystkiego, bronić się, spokojnie stawiać budynki. A nie oszukujmy się, że przy Taldarimie no marne szanse są, żeby tutaj jakoś szybko nasz przeciwnik dotarł. Co ciekawe, po krosie Romson tutaj zwiadu dokonał i odkrywa to, co robi Forte. Widzi, że wszystko na razie bardzo standardowo.
No a Forte jeszcze zwiat przed nim. Jeszcze nie zdecydował się na wysłanie. Ma Stalkera, goni probkę Romsona. Została ona zniszczona. No i ten Stalker w tym momencie wyruszy na zwiat, tak przynajmniej zakładam. Obydwaj po dwa gatewaye, zaczynają produkować Stalkery. No i ten Warp Gate również jeszcze chwilkę będzie się robił. Dokłada dwa gatewaye w tym momencie Forte, natomiast Romson czeka. Zastanawiam się, co będzie chciał zrobić. No, panie Romson, trzeci Warp Gate i czwarty, więc obydwaj for Warp Gate taki nie do końca hardkorowy, mega szybki. Już zwiat tutaj probki Fortego za momencik natknie się najprawdopodobniej na tego Stalkera. Co ciekawe, obydwie Zelnagi tutaj swoje przejął Fortas. No, odkryje zaraz Romsona. Mam nadzieję, znaczy wydaje mi się, że się domyśli, gdzie on się znajduje. Co on tutaj robi? Górą chce przejść? Albo może wydaje mi się, że tu jest właśnie jego przeciwnik. To ciekawe. Być może spodziewa się, że jeżeli tutaj stał Stalker, no jest możliwe, że jest albo tu, albo tu, panie Forte. Zobaczymy. Na razie obydwaj warpują Stalkery, ale Forte wyłamuje się troszkę i dokłada Robotic Facility. Górą jedzie ta probka. Jest tu pylon postawiony, taki pylon, który można tutaj przybackdoorować. Romson pamięta, że była tutaj probka. Podoba mi się to. Znaczy się, że naprawdę elegancko ogarnia to, co się tutaj dzieje. I no cóż, ruszają stalkery Fortasa w tym momencie. A co ciekawe, to też tak nie do końca sprawdzanie było. Przeganiają tutaj, zniszczy Stalkera Romsonowi. 42 limitu do 41, stracony Stalker. 4 Stalkery Romsona podbiegają teraz tutaj do tej Zelnagi. Probka przemknęła tutaj górą, jak widzimy, i jest również na zwiat wysyłana kontrproba. Robi się Immortal u Fortego. No zobaczmy. Teraz ojojoj, niedobrze, został złapany dość w niedobrej sytuacji Forte. Jego zeloty cofają się. No, oberwał dość mocno jeden z jego stalkerów, drugi stracił troszkę HP, no i cały shield z niego spadł. 5 zelotów w tym momencie. Cofa się Romson, grają na jednej bazie w dalszym ciągu i co ciekawe, przemycił tutaj pylona Forte. Zobaczymy, czy będzie chciał backdoorować, <laughs> ale też z drugiej strony pylona ma tutaj Romson. No podoba mi się, jak duże szachy tutaj się zadziały. Chyba widział już tego Nexusa, przepraszam, nie Nexusa, tego Immortala Romson, że został zestrzelony przez probkę. No, czyżby miał ekspować Forte?
Forte nie, ale Romson tak. Nie widzi tutaj co prawda tego Nexusa Forte. W dodatku teraz jeszcze odnalazł go Romson i zniszczy. To na pewno poprawi mu bezpieczeństwo tej lokalizacji. No i Zelo tutaj próbuje się przedostać, ale też chyba nie zobaczył Nexusa. No obydwaj bardzo spokojnie i zachowawczo tą grę, póki co robią. Forte zdaje sobie sprawę, że tu gdzieś musi być pylon. No właśnie. Jest, więc szybciutko udaje się, żeby go zniszczyć. I no wyczyścili obydwaj. Żaden nie robi jeszcze upgrade'ów. Romson ma obserwatora. Szuka tutaj jeszcze gdzieś jakichś pylonów pewnie od Fortego. No i cóż, obydwaj Kolosusy to też taka late game'owa już zmiana w PvP. Ja mam więcej Kolosusów niż ty. Mniej więcej tak to się odbywa. Szuka cały czas jeszcze pylonów Romson. Czy nie ma tutaj niespodzianki od Fortasa? No ale jak widzimy nie. A dwie bazy już rzeczywiście pozwalają na korzystanie z Kolosusów. Bardzo pozycyjnie grają obydwaj, zadowoleni na razie z kontroli nad swoją częścią mapy. Chociaż pamiętamy, że mają troszkę tutaj zabunkrowane te pylony, z których mogą potem coś przywarpować. No i pierwszy Kolosus już w produkcji u Fortego, natomiast Romson, mam wrażenie, będzie chciał chyba dropować dwa Immortale z Warp Prisma. Troszkę inaczej postanowił sobie tutaj pójść. Skancelował to będzie jeszcze jeden asymilator. No gdzie ten Warp Prism? Czyżby tutaj... No nie rozumiem. Widziałem Warp Prisma budującego się. Nie ma go. Zmienił tutaj plan Romson, ale nie cofnął tego upgrade'u. Więc te minerały zostały wydane, jak również i gaz. No i teraz obydwaj bardzo spokojnie, bardzo spokojnie czekają. Zastanawiam się, który zadecyduje się na jakiś bardziej ofensywny ruch. Dwa Immortale ma Romson, dwa Immortale ma Forte. No zresztą tutaj doskonale to widać. 7 zelotów do 5. <laughs> Teraz robi się Warp Prism. Teraz robi się Warp Prism. Zobaczymy, jak Romson będzie chciał go wykorzystać, bo to Oni muszą szukać tutaj takich zagrywek nietypowych, próbować przycisnąć przeciwnika tak, żeby zadać mu jakieś straty, na przykład w ekonomii, coś, co przełoży się na opóźnienie go, czyli na przykład ja wtedy mogę postawić expa. No i teraz znowu się to wszystko rozbiegło. No i jest ten bardzo szybki Warp Prism, który się zbliża w stronę Immortali Romsonowych. Jeden został złapany, drugi został złapany. No nie wydaje mi się, żeby Fortes widział, co tutaj się działo. Co ciekawe, no, było chyba w jakiś sposób do ogarnięcia, że kiedy wcześniej przelatywał, tutaj robił się jakiś upgrade i teraz również się robi. I chyba minęło na tyle czasu, przynajmniej mam takie wrażenie, że niemożliwe jest, żeby w dalszym ciągu szedł jeden i ten sam upgrade, więc nie, może było tutaj sposób, żeby się domyślić, że jest upgrade prędkości do Warp Prismów robiony. No, wydaje mi się, że Forte chyba chce przyczaić się na te skałki, a w tym czasie wlatuje mu do maina Warp Prism, jeszcze tego nie widzi, jeszcze nie zareagował i jest już drop w tym momencie. Zaczynają strzelać Immortale. Zobaczymy, na czym się sfokusują. Na razie widzę pylon stargetowany. Nie, jeden pylon pada, tam chyba dwie probki zostały dosłownie zdjęte. Nie ma blinka Forte. Zobaczymy, czy jakoś rozdzieli stalkery od jednej, od drugiej strony, żeby podejść. Drugi, trzeci pylon został zdjęty. No i teraz uciekają. Oj, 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 oj. No nie wierzę. Ależ błąd Romsona. Oj, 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 oj. Musi być wściekły teraz na siebie, bo no za długo, za długo, mili Państwo. Było tutaj to do wyjęcia. Zobaczymy, czy to zmieni zamysł Fortego, czy spowoduje jakiś atak w jego wykonaniu. Trzecią bazę robi Romson. No wie, że teraz naprawdę sporo tutaj zniszczył, jeżeli chodzi o siły Romsona. Dwa Immortale to nie jest coś, z czym można się tutaj łatwo, że tak powiem, pożegnać i oddać przeciwnikowi. 5 kolosusów ma Forte, dwa kolejne zaraz będą gotowe. 15 minut gry za nami. I trzecią bazę robi Forte. No i tu już też jest dość spora różnica w tym wszystkim, bo zobaczcie, że Romson ma Templar Archives, robi szarże, dostawił masę Warpgate'ów tak naprawdę i ma tylko jednego, nie, przepraszam, ma dwa robo. Gdzież ja miałem oczy, jak <laughs> sprawdzałem to wcześniej. Natomiast Forte, no bez tego techa chyba póki co. Twilight Council właśnie jest teraz dopiero stawiane. No tych kolosusów to już jest naprawdę, naprawdę mega dużo. 7.
Kolejny się produkuje. No i jeszcze Stargate. Chyba Mothership. A może jakieś Void Raye? A może jakieś Feniksy? No ma jeszcze trochę zapasu limitu, tak 50, który może zagospodarować, tak żeby skontrować coś, czym będzie tutaj Romson się posługiwał. No zobaczmy, bo tu jest Archon w tym momencie warpowany i zbliżają się te jednostki Romsona. Oczywiście force fieldy na ten moment nie do końca przydatne. Wiemy, że kolosusy niszczą je deptając po prostu. Trzy Stargate'y będzie miał Forte. No ciekawy switch, ciekawa zmiana. <coughs> Schował się tutaj, szukając czwartej bazy Fortego. No i teraz zbliża się do tego Nexusa. Zaraz możemy mieć pierwszą większą bitwę. Długo czekali z jednej i z drugiej strony. No i jest Romson, jest już koło Nexusa. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Guard Shield z jednej i z drugiej strony odpalony. Mam wrażenie, że Forte dużo więcej obrażeń zadał tym podstawowym jednostkom Romsona. Teraz jego dwa Immortale najprawdopodobniej zostaną zniszczone. Jeden, drugi, trzeci w końcu pada. Te Romsona mają się naprawdę dobrze. Teraz się cofa, zobaczmy. Rozstrzelali sobie naprawdę wszystko tutaj. Chcą jeszcze chyba jakieś stalkery. No i wygląda to, że Forte straci tą trzecią bazę. Czy nie? Cofa się Romson, co ciekawe, cofa się Romson. Nie ma żadnego backdoora u niego. Dlaczego się cofnął? Miał tam przewagę bez dwóch zdań. Miał tam przewagę bez dwóch zdań. Zresztą dalej ma i atakuje. Wspina się tutaj po tej rampie. No, czyżbyśmy mieli zobaczyć 1-0 dla Romsona. Momentalnie trzy kolosusy chyba padły z tego, co tam widziałem. Dwa kolosusy już tylko Fortemu zostały. One muszą tutaj mikrować, uciekać przed tym, czym dysponuje Romson. Trzecia baza Fortego mocno zagrożona. Widzę, że próbują tutaj Void Raye wyciągnąć, co się da. Jeden, drugi został zniszczony i tak naprawdę nie ma już i good game pisze Forte. 1-0 dla Romsona.